Elko, elko widzowie, elko, elko widzowie, elko, elko widzowie, elko, elko widzowie. Jesteście fajni, jesteście fajni, jesteście fajni. O, o, o. O, o, o. O, o, o. O, o, o. I nie ma. Nie na chwilkę niby będzie brak. Okej. No ale żart. Dobra. Jakie ja mam tu rzeczy? O! Muszę. Lepiej ja zacznę to nagrywanie na chwilkę. Cóż. <laughs> Okej. To jest pokrowiec na moją kamerę GoPro, żeby była odporna na wodę. Więc proszę Państwa, musimy poszukać tą kamerkę, aby to użyć. O, tu jest, tu jest. Patrz. Tu mam na szczęście. Ju, ju, ju. Włóżmy ją tu. Ciekawe, czy jest rozładowana, czy nie. Ciekawe, czy jest rozładowana, czy działa. Więc nie, nie, no patrz! Musi mi pikać ciągle ten Messenger. Nie mogę. Akurat podczas nagrywania. Ja nie mogę. To jest bardzo niebezpieczna rzecz na uderzenie i bardzo droga, bo jak ta pokrywa roztrzaska się i włożę kamerę do wody, to kamera zostanie zepsuta. Niestety.
Mam tu taką drugą kamerkę. Spójrzcie, jaką. Oto ona. Jest bardzo łatwa w technice. Jak to można? Okej. Okej. Ocz. Zaś mi spadła, no. Okej. Gdzie to? No za!